Mam go przy sobie. Doktor Janusz Damek jest z nami. Witam, panie doktorze, okulista, z którym chciałbym porozmawiać na temat tego, co słyszeliśmy przed chwilą.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry.
Rzeczywiście, nasze uzależnienie od telewizora, od komputera jest coraz większe, coraz częściej spędzamy godziny gapiąc się w te małe literki, no a to oczywiście powoduje, że nasze oczy stają się coraz słabsze. Co jest gorsze, telewizor czy komputer?
A zdecydowanie bardziej komputer.
Czyli oglądamy telewizję, szanowni państwo.
Tak? Oglądamy, tak jest. Tak jest, zapraszam Państwa do oglądania telewizji, ale oczywiście w niezbyt dużym wymiarze. Proszę Państwa, dlaczego komputer? Dlatego, że komputer jest bliżej, a więc powoduje napięcie tkanek oka, napięcie mięśni, tak, że powoduje to bardzo istotne zmęczenie. Podobne dolegliwości mają dzieci w szkole, a więc okazuje się, że, dzieci, że szkoła również szkodzi. W tym sensie, tak, to oczywiście nie dla, tak, dokładnie tak.
Chciałbym, żebyśmy to dokładnie zapamiętali. Lekarz powiedział, szkoła szkodzi dzieciom.
Dzieci w szkole tak. Ale, <laughs> tak, ale muszę wyjaśnić, tak, dzieci się ucieszą, oczywiście absolutnie nie nawołuję do jakiejś nowej formy rewolucji kulturalnej. Szkoła szkodzi w tym sensie, że długie wpatrywanie również z bliska, również długie wpatrywanie się w przedmioty o jednorodnym zabarwieniu powodują zmęczenie oczu.
To zmęczenie czujemy i od czasu do czasu aż, aż chciałoby się te oczy zrelaksować. Tak jak wiemy, że są pewne ćwiczenia rozluźniające dla naszego ciała, kiedy zbyt długo siedzimy w jednej pozycji. Podobno takie ćwiczenia są też dla oczu.
Tak są. Wszystkim skąd te dolegliwości? Oprócz tego napięcia oka przy patrzeniu z bliska, bardzo istotnym czynnikiem, najważniejszym jest rzadkie mruganie. Normalnie mrugamy piętnaście dwadzieścia razy w ciągu minuty, natomiast wpatrując się w komputer, w książkę, w tablicę również dzieci, mrugamy kilka razy mniej, pięć siedem razy na minutę.
Czyli co, zmuszajmy się do mrugania.
To zmuszajmy się do mrugania, tak? No w niektórych sytuacjach może to być opacznie zrozumiałe, niemniej, niemniej tak, zmuszajmy się do mrugania. Po co mrugamy? Po to, aby nawilżyć oko. Łzy rozprowadzają, łzy są rozprowadzone poprzez mruganie, natomiast oko nienawilżone, oko wysychające jest okiem bardzo bolesnym, okiem cierpiącym.
Czy sztucznie możemy się nawilżać? Są sztuczne łzy. Czy one są bezpieczne dla oka?
Oczywiście, oczywiście jest szereg, tak, on, większość tych preparatów sprawdzonych, dostępnych zresztą bez recepty, jest preparatami bezpiecznymi. Ja zachęcam do stosowania, dlatego że to naprawdę daje ulgę.
Panie doktorze, porozmawiamy o ćwiczeniach nieco później w programie, dlatego że zostaje pan z nami i będzie pan odbierał telefony od naszych widzów.
Z przyjemnością.
Szanowni Państwo, numer telefonu dwadzieścia dwa pięćdziesiąt siedemdziesiąt sto pięćdziesiąt sześć to numer telefonu, pod którym nasz ekspert okulista, doktor Janusz Damek, będzie odpowiadał na Państwa pytania przez cały czas trwania programu. Prosimy dzwonić, a w czasie programu będziemy jeszcze nieraz pytali o to, co robić, żeby jakość naszego wzroku się nie pogarszała.